Już wróciłeś, Janja? Mam rozumieć, że tak łatwo pokonałeś całą lwią straż?
Yy, nie do końca, bo my nie dotarliśmy na Lwią Ziemię i już byliśmy w drodze, ale spadła e, skalna lawina i...
Skalna lawina? Pozwoliłeś, żeby jakieś kamienie was powstrzymały?
To, to, to była całkiem potężna skalna lawina.
Aaaa! Mam nadzieję, że wasze wieści będą o wiele lepsze.
Bez hien, nasz plan nie wypalił.
Straż nas przegoniła, zanim w ogóle dotarliśmy do Gaju Mizimu.
A ja myślałem, że krokodyle to najlepsi wojownicy.
Krokodyle potrafią świetnie walczyć, ale kiedy coś nie idzie zgodnie z planem...
Po prostu byliśmy pecha skazą, naprawdę.
W porządku, spróbujemy jeszcze raz. Ale tym razem Kibory i jego stado staną na czele. Zaatakujesz wielkie źródła.
Skaza chce.